Milioner kupuje opuszczoną rezydencję i natrafia na ukrywającą się dziewczynkę wraz z jej niemowlęcym bratem. Ze strachem w oczach wyznaje: moja mama zniknęła, próbując nas chronić. To, co odkrywa później, na zawsze odmienia jego życie i ujawnia szokujący sekret w jego własnej rodzinie. Zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić więcej wzruszających historii jak ta i zostaw lajka, aby nadal śledzić nasze treści. Następnego ranka Edward wrócił do dworu z nową determinacją. Biblioteka była zakurzona i zaniedbana, ale obraz, o którym mówił Eliasz, wciąż wisiał na swoim miejscu. Za nim, dokładnie jak opisano, znajdował się stary sejf. Edward spędził godziny próbując różnych kombinacji, aż w końcu mechanizm ustąpił. Wewnątrz znalazł pożółkłe dokumenty, oryginalne akty własności i dokumenty prawne, które dowodziły praw rodziny Beaty do dworu. Ale było tam coś jeszcze. Świeża koperta, zaadresowana do Izabeli. Drżącymi rękami otworzył ją i przeczytał. Moja kochana córeczko, jeśli to czytasz, oznacza to, że znalazłaś kogoś, komu możesz zaufać. Jestem bezpieczna i niedługo wrócę. Muszę tylko upewnić się, że wszystko jest gotowe. Kocham cię i Gabriela całym sercem. Mama. Edward natychmiast zadzwonił do Henryka. Musimy rozesłać informacje w bezpieczny sposób. Beata musi wiedzieć, że mamy dokumenty i że dzieci są bezpieczne. Później tego samego dnia, gdy wrócił do domu, pokazał list Izabeli. Dziewczynka przeczytała go kilkakrotnie, jej ręce lekko drżały. Ona naprawdę wróci, wyszeptała. Tak, odpowiedział Edward. I tym razem będziecie mieli dom, który zawsze powinien być wasz. Minął tydzień intensywnych przygotowań. Edward wykorzystał swoje kontakty prawne, by rozpocząć proces przywracania własności prawowitym właścicielom. Jego wuj Aleksander próbował protestować, ale dokumenty były niepodważalne. Pewnego popołudnia, gdy Edward pracował w swoim gabinecie, usłyszał pukanie do drzwi. Gdy je otworzył, zobaczył kobietę o zielonych oczach, dokładnie takich samych jak Gabriel. Jestem Beata, powiedziała cicho. Zanim zdążył odpowiedzieć, Izabela wybiegła z pokoju z krzykiem radości. Mama! Łzy płynęły po twarzach wszystkich, gdy rodzina w końcu się połączyła. Gabriel, choć zbyt mały, by w pełni rozumieć sytuację, wyciągał rączki do matki z szerokim uśmiechem. Edward patrzył na tę scenę z mieszaniną radości i ulgi. Beata spojrzała na niego z wdzięcznością. Dziękuję, że zaopiekowałeś się moimi dziećmi i pomogłeś odzyskać to, co należało do nas. To był mój obowiązek, odpowiedział Edward, i początek czegoś nowego. W następnych tygodniach dwór przeszedł transformację. Edward i Beata współpracowali przy jego renowacji, przekształcając go w miejsce, które łączyło przeszłość z przyszłością. Część budynku stała się centrum pomocy dla rodzin w potrzebie, spełniając marzenie Edwarda o naprawieniu krzywd przeszłości. Izabela rozkwitała, mając wreszcie obok siebie zarówno matkę, jak i mentora w osobie Edwarda. Gabriel rósł otoczony miłością i stabilnością, które zawsze powinny być jego udziałem. Historia dworu, która zaczęła się od krzywdy i niesprawiedliwości, przekształciła się w opowieść o odkupieniu, przebaczeniu i nadziei. Edward zrozumiał, że czasami największe skarby znajdujemy nie w materialnych dobrach, ale w możliwości naprawienia błędów przeszłości i budowania lepszej przyszłości dla następnych pokoleń. Edward pozostał w miejscu, obserwując dziewczynkę, która wciąż mocno trzymała niemowlę. Jak masz na imię? Zapytał delikatnie, zachowując dystans, by jej nie przestraszyć. Izabela, odpowiedziała wahając się, odwracając wzrok. A to jest Gabriel, mój brat. Niemowlę, nieświadome napięcia chwili, patrzyło na Edwarda dużymi, ciekawskimi oczami. Edward zauważył, jak Izabela wydawała się wyczerpana. Jej chude ramiona opadły pod ciężarem odpowiedzialności, która wyraźnie nie powinna być jej. Jak długo tu jesteście? Zapytał Edward, jego głos przepełniony troską. Nie jestem pewna, odpowiedziała Izabela prawie szeptem. A twoja mama? Gdzie ona jest? Twarz dziewczynki stwardniała. Wzięła głęboki oddech przed odpowiedzią, próbując powstrzymać łzy. Poszła szukać pomocy. Powiedziała, że wróci, ale nie wróciła. Edward poczuł gulę w gardle na myśl o rozpaczy tej matki. Rozumiem, powiedział, wciąż przykucnięty na jej wysokości. To miejsce nie jest bezpieczne. Potrzebujecie pomocy. Jej oczy zwęziły się nieufnie. Nie odejdziemy, mama wróci. Determinacja w głosie Izabeli zaskoczyła Edwarda, który rozpoznał strach kryjący się za jej oporem. Posłuchaj, chcę tylko pomóc. Możecie mi zaufać. Dlaczego mielibyśmy ci zaufać? Odparła Izabela szybko, jej spojrzenie stałe i wyzywające. Pytanie zaskoczyło Edwarda, ale odpowiedział szczerze. Ponieważ nie pozwolę wam przechodzić przez to samym. Izabela wpatrywała się w niego przez długą chwilę, jakby szukała czegoś w jego słowach. Jeśli nas zabierzesz, jak mama nas znajdzie?
Edward zastanowił się starannie przed odpowiedzią. Zróbmy tak. Pójdziecie ze mną w bezpieczne miejsce, a ja obiecuję szukać waszej mamy. Izabela zawahała się, wyraźnie rozdarta między potrzebą ochrony a strachem przed utratą kontaktu z matką. Przysięgasz? Przysięgam, odpowiedział Edward z przekonaniem. Nawet z tą obietnicą Edward zauważył, że jej spojrzenie wciąż niosło wątpliwości. Dla Izabeli słowa nie znaczyły wiele w tej chwili. Była wyraźnie przyzwyczajona do polegania tylko na sobie. W porządku, ale tylko jeśli Gabriel zostanie ze mną cały czas, powiedziała, patrząc na brata z opiekuńczą miłością. Oczywiście, będzie z tobą przez cały czas, zapewnił Edward. Później, gdy jedli pizzę siedząc na podłodze salonu, Edward obserwował, jak Izabela wciąż śledziła każdy jego ruch czujnym wzrokiem. Sam fakt, że przyjęła jedzenie, stanowił już mały postęp w budowaniu zaufania. Dlaczego kupiłeś ten dom? Zapytała Izabela niespodziewanie. Edward delikatnie się uśmiechnął. Pracuję przy kupowaniu domów i posiadłości, aby je odnowić lub przekształcić. Ten wydawał się dobrą okazją. Więc zniszczysz wszystko? Zapytała zaniepokojona. Nie, chcę go odnowić, przywrócić piękno, które kiedyś miał. Izabela rozluźniła się nieco, ale wciąż zachowywała pewien dystans emocjonalny. Dla niej ten dwór był czymś więcej niż zwykłym schronieniem. Był symbolem czegoś większego, może nadziei. Przed wyjściem Izabela nalegała, by zabrać swój plecak i zdjęcie mamy z Gabrielem. Imię Beata, które było napisane na odwrocie zdjęcia, zabrzmiało dziwnie znajomo dla Edwarda, ale nie potrafił określić dlaczego. Podczas jazdy Izabela wyglądała przez okno, trzymając Gabriela opiekuńczo na kolanach. Edward zdał sobie sprawę, że ta podróż będzie bardziej wymagająca niż przypuszczał, ale też bardziej znacząca. Nie tylko szukałby Beaty, chroniłby te dzieci i znalazł większy cel w swojej misji. Następnego dnia, wracając do dworu, Edward wszedł do przestronnego głównego holu z innym spojrzeniem, bardziej świadomy historii, którą te zniszczone pokoje skrywały. Postanowił zbadać dom dokładniej, szukając wskazówek dotyczących Beaty. Obietnica, którą złożył Izabeli, ciążyła na jego barkach odpowiedzialnością, której nie mógł zignorować. Kiedy przeszukiwał kolejne pomieszczenia, jego uwagę przykuł stary kufer, ukryty w jednym z pokoi na piętrze. Po otwarciu go znalazł stare dokumenty, które zaczęły układać się w niepokojącą układankę. Nazwisko jego rodziny pojawiało się w nich zbyt często, by było to przypadkowe. W tym momencie Edward zrozumiał, że historia tego domu jest głęboko spleciona z jego własną przeszłością, a Odnalezienie Beaty może oznaczać konfrontację z długo ukrywanymi rodzinnymi sekretami. Telefon w jego kieszeni zawibrował. To był jego przyjaciel Henryk, prywatny detektyw, którego zatrudnił do pomocy w poszukiwaniach. Mam pierwsze tropy, powiedział Henryk, ale nie spodoba ci się to, co znalazłem. Poranne światło wpadało przez rozbite okna, tworząc wzory cieni na drewnianych podłogach, gdy Edward przemierzał opuszczone korytarze i pokoje. Na piętrze uchylone drzwi przykuły jego uwagę. Gdy pchnął je delikatnie, odkrył pokój różniący się od pozostałych. Choć równie zniszczony, były w nim wyraźne ślady niedawnego zamieszkania. Prowizoryczne łóżko i rzeczy osobiste wskazywały, że było to schronienie Izabeli i Gabriela. Na starym biurku niebieski notatnik przykuł jego uwagę. Edward podniósł go i otarł z kurzu, odkrywając na pierwszej stronie napis Pamiętnik Beaty. Zawahał się przez chwilę, czując ciężar odkrycia, ale zaczął przeglądać strony. Słowa ujawniały poświęcenia i lęki matki próbującej chronić swoje dzieci. Dni mijają, a poczucie zagrożenia nigdy nie znika. Wiem, że nie mogę nikomu ufać, ale muszę trwać dla Izabeli i Gabriela. Najbardziej boję się, że jeśli coś mi się stanie, zostaną bez opieki. Edward poczuł ucisk w piersi, czytając te słowa pełne determinacji i niepokoju. Czytał dalej, aż znalazł coś, co go zaniepokoiło. Kiedy zgodziłam się tu przyjść, nie znałam prawdziwej historii. Dopiero później odkryłam, że ten dom należał do mojej rodziny, zanim został odebrany. To była długa i nierówna walka. Straciłam wszystko. Nie mogę marnować czasu na żal, gdy moje dzieci mnie potrzebują. Edward zmarszczył brwi, dotknięty słowami Beaty bardziej niż się spodziewał. Czytanie trwało, aż dotarł do fragmentu, który sprawił, że zamarł. Dowiedziałam się, że Edward Kowalski, spadkobierca rodziny, która skrzywdziła naszą, kupił ten dwór na aukcji. Może nawet nie wie, kim jestem, ale jego rodzina była odpowiedzialna za naszą sytuację. Mimo to nie mogę stąd odejść. To miejsce przechowuje ważne wspomnienia. Edward poczuł, jak ręce lekko mu drżą. Jego własna rodzina była zamieszana w coś, o czym nie wiedział, ale co teraz stawiało go w centrum bolesnej historii. Zamknął pamiętnik na chwilę, próbując przetworzyć to Odkrycie. Zdeterminowany, by kontynuować, przewrócił do ostatnich stron, gdzie znalazł notatkę brzmiącą jak bezpośredni apel. Jeśli coś mi się stanie, mam nadzieję, że Izabela będzie wiedziała, jak bardzo ją kocham. Co do Gabriela, jest zbyt mały, by zrozumieć, ale mam nadzieję, że oboje będą mogli dorastać z dala od trudności, które nas otaczają. Może pewnego dnia ktoś ich znajdzie i ochroni. Może ktoś naprawi to, co zostało źle zrobione. Powietrze w rezydencji Kowalskich było ciężkie od lat rodzinnych spotkań pełnych formalności i tłumionych uraz. Edward został powitany przez swojego wuja Aleksandra, który zawsze był najbardziej zaangażowany w interesy rodzinne. Edward, co za niespodzianka! Myślałem, że o nas zapomniałeś. Nie jestem tu w celach towarzyskich, odpowiedział Edward, krzyżując ramiona. Musimy porozmawiać o dworze, który niedawno kupiłem. Uśmiech Aleksandra nieco zblakł, ale zachował opanowanie. Oczywiście, to ciekawy temat, biorąc pod uwagę historię tej posiadłości. Historię, która wydaje się być pełna manipulacji i kłamstw, przerwał Edward. Spojrzenie Aleksandra stwardniało. Uważaj na słowa, Edward. Oskarżasz mnie o coś? Chcę odpowiedzi. Edward zbliżył się, wpatrując się w wuja. Znalazłem dokumenty pokazujące, że dwór został nieuczciwie odebrany rodzinie Beaty. Chcę wiedzieć, jaką rolę odegrał w tym mój dziadek i jak daleko sięga twoje zaangażowanie. Aleksander wziął głęboki oddech, jakby ważył słowa. Twój dziadek zrobił to, co konieczne, by chronić interesy rodziny. Ta posiadłość była zbyt cenna, by zmarnować ją w rękach ludzi, którzy nie byli w stanie jej utrzymać. Chronić interesy rodziny? Edward powtórzył z niedowierzaniem. To wymówka, by wykorzystać wpływy i pieniądze do skrzywdzenia innej rodziny. Ton Aleksandra stał się bardziej stanowczy. Nie bądź naiwny, Edward. Interesy zawsze tak wyglądały. Ci, którzy nie potrafią grać według zasad, przegrywają. Twój dziadek nie zrobił nic, czego nie zrobiłby ktoś inny. Edward poczuł narastające oburzenie. A ty? Co zrobiłeś? Jaka jest twoja rola w tym wszystkim? Aleksander uśmiechnął się, ale gest był pełen cynizmu. To ja sfinalizowałem transakcję. Twój dziadek wydał rozkazy, ale to ja musiałem zadbać, by papiery były w porządku. W porządku czy zmanipulowane? Milczenie Aleksandra było wystarczającą odpowiedzią. Edward potrząsnął głową, czując mieszaninę gniewu i rozczarowania. Wiesz, co jest najbardziej ironiczne?
Ten dwór został kupiony przeze mnie, nie wiedząc, że nasza rodzina była odpowiedzialna za ruinę ludzi, którzy tam mieszkali. Ty i dziadek zmieniliście ten dom w symbol chciwości. Po tej konfrontacji Edward wiedział, że musi działać szybko. Teraz rozumiał, dlaczego Beata się ukrywała i dlaczego tak desperacko próbowała chronić swoje dzieci. To nie był już tylko przypadek zaginionej matki. To była historia o sprawiedliwości i odkupieniu, w której on sam nieświadomie odgrywał kluczową rolę. Wracając do swojego mieszkania, gdzie Izabela i Gabriel czekali pod opieką zaufanej opiekunki, Edward zaczął planować następne kroki. Musiał nie tylko znaleźć Beatę, ale także naprawić krzywdy wyrządzone przez jego rodzinę. Spojrzał na zdjęcie Beaty, które dała mu Izabela. Teraz widział w jej oczach nie tylko strach, ale także determinację kobiety walczącej o sprawiedliwość. Poranek rozpoczął się od telefonu, który sprawił, że serce Edwarda zabiło szybciej. To był Henryk, a jego głos brzmiał pilnie. Edward, mamy silne wskazanie, że Beata może być bezpieczna. Edward usiadł z sercem w gardle. Gdzie ona jest? Jeszcze nie znamy dokładnej lokalizacji, ale kontakt znalazł niedawne ślady kobiety odpowiadającej jej opisowi. Widziano ją w publicznym szpitalu w sąsiednim mieście kilka tygodni temu. A potem? Zapytał Edward zaniepokojony. Znowu zniknęła. Ale wygląda na to, że przemieszcza się, by się chronić. Co więcej, pracownik szpitala pamięta, jak słyszał, jak Beata wspomniała, że zbiera dowody przeciwko komuś i musi pozostać poza zasięgiem. Edward szybko przetworzył informację. Beata żyła i próbowała walczyć z czymś większym. Henryk, zintensyfikuj poszukiwania. Szukaj w schroniskach, tanich hotelach i wszędzie, gdzie mogłaby się ukrywać. Już się tym zajmujemy. Dam znać, jak tylko będziemy wiedzieć więcej. Po rozłączeniu Edward poczuł przebłysk nadziei. Potwierdzenie, że Beata żyje, nadawało nowy cel jego walce, ale także zwiększało poczucie pilności. Podczas gdy on rozmyślał, Izabela pojawiła się w salonie, niosąc Gabriela. Edward zdecydował, że czas podzielić się wiadomością. Izabela, rozmawiałem z detektywami. Gdzie ona jest? Jeszcze dokładnie nie wiemy, ale mamy trop. Robimy wszystko, co możemy, żeby ją znaleźć. Izabela milczała przez chwilę, po czym zapytała, Ona ucieka przed nimi, prawda? Edward skinął głową. Tak, ale to tylko pokazuje, jaka jest odważna. Walczy o ciebie i Gabriela, tak jak wy byliście silni dla niej. W tym momencie Gabriel wyciągnął rączki do Edwarda, co nigdy wcześniej się nie zdarzyło. To małe dziecięce gesto sprawiło, że Edward poczuł, jak jego determinacja rośnie. Tej nocy, gdy dzieci już spały, Edward siedział w swoim gabinecie, przeglądając wszystkie dokumenty i notatki. Wiedział, że gdzieś w tej plątaninie informacji musi być klucz do odnalezienia Beaty. Nagle jego wzrok padł na stary artykuł prasowy dotyczący jego dziadka. Zdjęcie pokazywało ceremonię otwarcia fundacji charytatywnej, a w tle, prawie niezauważalna, stała młoda kobieta, która wyglądała dokładnie jak Beata. Data na artykule wskazywała, że zdjęcie zostało zrobione zaledwie kilka miesięcy przed tym, jak rodzina Beaty straciła dwór. To nie mógł być przypadek. Później, przeglądając ponownie dokumenty ze starego kufra, Edward znalazł coś, co wcześniej przeoczył. Konkretną wzmiankę o imieniu w pamiętniku Beaty. Notatka była krótka, ale znacząca. Eliasz powiedział, że może mi pomóc. Nie wiem, czy mogę mu zaufać, ale nie mam wielu opcji. Edward natychmiast wysłał wiadomość do Henryka, prosząc o wyśledzenie każdego Eliasza, który mógł mieć związek z Beatą. W międzyczasie obserwował, jak dzieci zmieniły się od czasu przybycia. Izabela uśmiechała się teraz częściej, a jej zabawy z Gabrielem były bardziej swobodne. Pewnego popołudnia, gdy rysowała przy stole w salonie, Edward zauważył, jak bardzo przypomina Beatę ze zdjęcia. Ta sama determinacja w oczach, ta sama cicha siła. Bardzo ładnie rysujesz, skomentował, obserwując precyzyjne linie na papierze. Izabela spojrzała na niego z małym uśmiechem. Mama mnie nauczyła. Mówiła, że sztuka to sposób na zachowanie wspomnień. Prostota tego zdania głęboko poruszyła Edwarda. Zaczął wyobrażać sobie, jak mógłby przekształcić dwór w coś więcej niż tylko hotel. Może w miejsce, które mogłoby pomóc innym rodzinom. Symbol nadziei zamiast straty. Jego myśli przerwał nowy telefon od Henryka. Edward, znaleźliśmy Eliasza. To był dawny pracownik dworu, ktoś, kto dobrze znał historię obu rodzin. Chce z tobą rozmawiać, ale tylko osobiście. Edward poczuł, że są blisko ważnego odkrycia. Umów spotkanie. Muszę wiedzieć wszystko, co wie o Beacie i o tym, co Naprawdę stało się z tym dworem. Rozłączając się, spojrzał na Izabelę i Gabriela, bawiących się na dywanie. Scena przypomniała mu, o co walczy. Nie tylko o sprawiedliwość, ale o szansę dania tym dzieciom przyszłości, na jaką zasługują. Znajdziemy twoją mamę, mruknął do siebie. I zmienimy tę historię w coś innego. W tym momencie Gabriel zaczął płakać, a Izabela natychmiast go podniosła, kołysząc delikatnie. Edward zauważył, jak naturalne stały się jej ruchy. Była tak młoda, a już tak dojrzała. To przypomniało mu o własnym dzieciństwie w bogatej, ale chłodnej rodzinie.